Witam serdecznie, nazywam się Sonia Bączkowicz. Właśnie ukończyłam szkolenie w najbardziej prestiżowym centrum szkoleniowym pani Magdaleny Bogulak. Dlaczego właśnie tutaj? Bo tutaj profesjonalizm, najwyższa jakość i gwarancja satysfakcji idą w parze z indywidualnym podejściem do klienta. Jestem dumna, że mogę być częścią rodziny Long Time Linera i pomagać w podkreślaniu naturalnego piękna. Drogie panie, zapraszam do siebie na zabiegi.